Cześć wszystkim, witam was znowu z Brotato. No. I będziemy sobie grać w fair, czyli bez żadnych modów. I dzisiaj znowu raz spróbujemy zrobić marynarza może, bo mi się fajnie gra tą postacią. No. Głupio, ja nie mogę zrobić tak, żeby... A wiecie co? Czekajcie. Tym zrobimy chyba. Tym też można. Zobaczymy, jak tym się gra. To jest ciekawe. Klątwa 5, zasięg. Wyszywające też te. To ma tylko od dystansowych, więc nie muszę... Co to zrobić? No to będzie ciekawe, powiem tak szczerze, że ten build pod to by był ciekawy. Pod ten postać to jest taki pewien jeden z trudniejszych wtedy buildów. No punch to sobie mogę wziąć. Się w ulepszeniach. Spróbujemy tym czymś zagrać. Zobaczcie, jak to się gra. Dzisiaj spróbujemy nową pioną i te. No za dużo już tego było. Sobie utrudniamy trochę. Pytanie, czy to tym mogę wygrać coś. <laughs> Szczęście, prędkość ataku. 4,72. Co przyda też.
Z łupami, dobra, niech będzie. Będzie na pewno to potrzebne, żeby zasięg podnoszenia na pewno wydłużyć, żeby no był jak największy. To będzie jak największy. Obrażenia od przeżywania też chyba. Są mi potrzebne. Jak większe będą, to będzie lepsze. Pancerz na pewno. Życia. Na pewno. Marynarsk na pewno nie. Szczęście plus 20. Żeby jest szybszy niż oni. To ten, to... Nie. Pyk, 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 pyk. Pyk. Pyk, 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 pyk. No. Dobra, jest dobrze. Znośnie, tak bym powiedział. 15 szczęścia. Szansa na kryta? Dobra. Nie będzie. Tu jeszcze sekund tracę nad tym, żeby...
O, 6. No weź życie, bo to potrzebne jest. Większy pancerz, żeby to się ten... Nie, to nie będę ryzykował. Mogę to wziąć, mogę to wziąć. Szybkość. Nie mam szczęścia do broni. Gdybym miał szczęście do broni, to bym przeżył te sekundy, ale kurczę, no. Że wyssane życie. O, no to będzie lipa. No to lipa będzie, panie i panowie. To jest Lipton. Tak zwany. No, trzeba trójząb wziąć. To weźmiemy trójząb, nie wkurzamy. To była tylko próba, żeby budować tamtą broń. To ząb jest lepszy. Tutaj to wiemy. Wszyscy. Tyle. Coś. Tutaj. W sumie to sobie no, nie powinna być taka w sumie polegająca na innej postaci na razie, no ale nic nie zrobię z tym, bo aktualnie no tak to wygląda niestety. Szybkość weźmiemy sobie to. To sobie wezmę. To. To jest bez sensu, choć na to wydać. No to jest sens, bo mam plus obrażenia. A plus jeden pancerz to sobie mogę później ten. Sobie ten wyrobić. O, odzyskać po prostu. Tutaj to na razie, to na razie. Trzeba zablokować. Wieżyczek nie bierzemy. I co, obrażenia.
100 parę chyba powinno wystarczyć. Do którejś tam rundy. Na hita też sobie nie biorę tego, bo drzewo i tak niszczę na hita. Więc to by było strata pieniędzy. A to mogę damage dostać. Ajaj, piękny ataku, obrażenia. Fajnie. Nie marnujemy hajsu i przewracamy. Dobra. Tutaj. Tu. Masz przynajmniej powyżej stówki. O, dwie skrzynki, fajnie. No dobra, weźmiemy. Dwa pancerza. To do mnie coś napisał. Chyba. Ale to zaraz, to później troszkę. W ogóle są ten. Odrzut jakiś? Mam odrzut 3. To się to... Nie wiem. Było mniejsze szczęście. Dobra, nie bierzemy nic stąd. Stąd można wziąć to. Zobaczyć. Jakieś powiadomienie mam z T, to zobaczę po nagrywkach. Ktoś mi coś tam napisał. Nie powiem kto.
<laughs> Odcinku nie wrzuciłem jeszcze, to ktoś tam napisał na jeden temat. Ale ciekawy. Dobra. Może zobaczę, czy tam jest mi odpisane. Czy ktoś mi tam odpisał na jedno zapytanie, które miałem w głowie, ale widziałem, że ktoś odpisał na coś innego jeszcze. Nie, to trzeba przystosować, to jest okropne. Pancerz mogę wziąć, więc tak mogę wziąć. Dodatkowa broń się przyda, czemu nie? I to. Jeszcze zbieram. 32 w podstawie jest bardzo źle. Bo jak ja... Nie, bossa dopiero mam w 15 fali. No jest 0 damage, jeśli chodzi. To. DPS jest słaby, strasznie słaby. Trzeba damage zwiększyć te. No dobra, czym? Tylko tym wszystkim. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Ale jest dobrze. Czyli to jest taka akurat taktyka, żeby przejść tą postać. Bo że ktoś się trudniej, no to macie tą całą marinaską broń, żeby było trudniej. Tyle. Maksymalne życie. To się przyda, to też się przyda, bo to mi daje obrażenia plus jeden. I odrzut to się przyda, bo to daje mi ten. Kryt i unik, tak? 5% szans na kryta. 8 razem jest. To jest ile? To jest 8. A chodzimy w kółko, żeby te jajka rozbijać. Akurat wszedłem w grupę mobów. Tak się złożyło akurat. O, nie. Jeszcze ty jesteś przeklęty, no. Czemu przeklęty się trafił z zwykłego jajka się wyrodził? O, dobra. Dobra, dobra, jest dobrze. Jednak jest dobrze. Walka wręcz.
To na pewno. To. Opomniałem coś ważnego, o nie. No to mu. Klątwa to. Zasięg. Czekajcie, czy ja mam w ogóle... No szczęście nie mam 4, żeby dawać, ale ten mi da obrażenia, czyli szczęście muszę pójść, żeby dostać... Tak. Szczęście w ogóle się przydało właśnie pójść, żeby dostać jakieś ulepszenia. No, mam pada na hita, co nie, ale powiedzmy właśnie ten na przykład nie pada na hita. Trzeba go dwa razy poddziubać. No nie wiem, tych szarżujących. To jest masakra jakaś. Jak są przeklęci, to tutaj są tam dany procent mają kurczę więcej życia. A to jest dany procent klątwy, przynajmniej tylko. No 7 to mało jest, no ale ja się gdzieś zagapię teraz. No to już trochę czas ten spada. Szczęście trzeba się, bo tu za słabe rzeczy wpadają. To by każdego pokonało. To jest takie samobójstwo trochę. Bo jest pomiędzy wrogiem, a pomiędzy tym. To jest mój. Pomiędzy plusem a minusem, ale jak wylosujesz to złe, no to boss będzie miał 100% więcej życia. I to będzie lipa wtedy już. Go na pewno chcemy udupić. O! Mam tyle regeneracji, żeby tak ten. Dobra. Już się udaje. To się udało jakoś. To mogę wziąć. Wezmę to na pewno. To też.
To jest co, szybkość podwyższone życie, ale tę szybkość nie potrzebuję. Więc tego to na pewno. To może zostawię na później może nawet. To też, to jeszcze mi trzeba. To, a to mogę kupić. 37, 1, dobra. Jest dobrze. Bo to mam to dystansowe, a tu już mam 1, 2, 1, 2, 1, 15. Stały by musiał być 100. By było bardzo fajnie. Jeszcze jeśli chodzi o DPS. To postawię DPS-ie, to by było nawet dobrze. To będzie dłuższy odcinek te. Gdyby do maksymalnej fali. Albo jak przegram. Tak. Jak przegram, to też się skończy odcinek te. No, czasu zostało. Kurczę. Tutaj statystyka trochę. Za dużo tych mobów. Przecież przydało na zmniejszenie ilości mobów. A zwiększenie z nich nagrody. Więcej pancerza, więcej życia, więcej przetrwanych fal, więcej damage'a, więcej przetrwanych fal. Tu, to. Obrażenia minus zasięg. Dobra. To jest ciekawe akurat rzeczy mi się trafiły. Widzę. 12 fala, to będzie masakra jakaś. Podobno mam to, że to. Niby co jedną sekundę o jeden więcej. Tak. 52, 53, no to dobra. Póki nie otrzyma obrażeń, dobra, czyli trzyma się z daleka od obrażeń, patrzcie się co tutaj ten, może mi da bardziej zagrozić te takie słabe moby. Trzeba pokonywać te.
Dobra. Trzeba to pójść. O, nie otrzymałem DPS-u. I mam 47 prędkości ataku. A weź to. Otwórz. No, to jedyne to mogę coś wziąć to szczęście. To, to i to. To. Regenerację jeszcze jedną. To mam kupić. O, to będzie masakryczna fala. Nawet trzeba uważać po prostu na mobyty. O, unik! Unik! Ja mam szczęście do uników. Masakra, to muszę mieć dużo szczęścia wtedy do uników, bo jak patrzę to... Masakrycznie muszę mieć szczęście wtedy. O, nie udało się trzeciej tej. Weź obrażenia. Większy zasięg może? To na pewno kupię to też. Też, to też. Dobra, to przetasuję. To jest, czekajcie, myszkę włączę. O, dobra. No, select.
To zablokuję sobie. To też. Też, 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 też. 13 fala. Jak tam DPS? 80. Fajnie by było mi podstawki w niebieskim 100. O, to tutaj jeszcze więcej tych. No, obrażenia sobie swoje. Dostałem obrażenia no i tyle, no i dwa. Tak nie lubię tych mobów, bo one są takie dosyć niefajne. Dobra. Czyli mogę dostać maksymalnie plus 60% za falę. No. Przetwórz. Większe szczęście, to lepsze itemki. To wezmę na pewno. To i to będę musiał wziąć to. I to też wezmę sobie. No, fala to będzie masakryczne. A no, nie mogę żadnego smoba, który robi. Chodź tu, chodź. Dobra. I chciałem z was od razu, bo oni są masakryczni. Poświęciłem trochę życia, no ale muszę ich rozwalać, bo to są masakryczne mopki. No później będzie masakra, jak... O, czy już jest masakra. A! Dobra, jest dobrze. Wezmę to. Jak regeneracja wygląda? Trochę szybciej, żeby było.
Myślałem, że to nie wystarczy. Dobra. Trzeba mi przed nim uciekać teraz. Albo i nie, czekajcie. Czekajcie, może go walnę na tyle mocno, że mi się uda. Dobra, to jest za bardzo, za bardzo zamieszane. Czekajcie, może uda się go pierdolnąć. Tylko, kurczę. No i lipa. Tam to film jest. No sporo, dobra. Dzięki, że byliście. Narka.